Dajmy jeszcze jedną szansę losowaniu z Valhalli. Spróbujmy wylosować dziesięć postaci. Grubo po północy, może to pomoże. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu. No dobra, jak do tej pory Valhalla nas nie rozpieszczała, trzydzieści losowań w plecy. Zobaczmy, co nam pójdzie teraz i czy coś to zmieni. Pierwsze losowanie. Fura, o, niezły początek. Drugie Kwasir, to już słabiej. <laughs> Trzeci Ulmer. Czwarty Bane. Piąty Sudri. Szósty Oberon. Siódma Kailani. Elegancko, same trójki. Ósmy Berden. Pięknie, dziewiąty Gravel. I dziesiąty Nashgar. Masakra, słuchajcie, dziesięć beznadziejnych postaci, dziewięć trójek, jedna czwórka. Koszmar. Ale spróbujmy jeszcze zalosować z, z tokenów. Mamy cztery losowania, zobaczymy, jak to pójdzie. Pierwszy tokenik. Da-da-da-da. Kiril! sto pięćdziesiąty szósty w mojej karierze Kiril, na pewno mi się przyda do czegoś. Drugi tokenik, co tam mamy? Werble, proszę Państwa, mgła. No, tylko sześćdziesiąta trzecia mgła. Pójdzie na przemiał, mam chyba z cztery w kolejce, u mnie czekają. Trzeci tokenik. Co tam wpadnie? Sumle, ale same czwórki, to jest nieźle z tych tokenów jeszcze. Daj Boże, żebym nie pochwalił za wcześnie. Dobra, ostatnia szansa. Wóz albo przewóz, albo się pogniewamy na grę, albo się nie pogniewamy na grę. Co tam mamy w ostatnim strzale? Psz, Kwasir. Ich też miałem bez liku. Mega, mega, mega słabo. czterdzieści pięć losowań, nic z tego nie wyszło, żadnej piątki. Tu jeszcze odbieramy dwie skrzyneczki, narzędzia do zasadek słabiutko i w drugiej tarcza, beznadzieja. czterdzieści pięć zmarnowanych losowań, nawet Rafael nie wpadł, a na niego trochę liczyłem. Na postać miesiąca, bo niebieski by mi się przydał. Tak więc łączę się z wami w bólu losowań. Pozdrawiam serdecznie, cześć, pa. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu.